Great stone you took from above. A great stone you gave me your love. Out and high behind the grass. You should have hunt on the way.
Myślę, że blues jest muzyką po prostu bardzo surową, dotykającą jakby istoty w ogóle odczuwania. To znaczy chodzi o rytm, o pewną taką bardzo naturalną skłonność człowieka do tańczenia, do ruchu, prawda? I w bluesie to wszystko jest, to znaczy bardzo surowy rytm, bardzo prosta harmonia najczęściej i dodatkowo no, współczesne, powiedzmy, wypowiedzi czy nawiązania do jakichś tematów z życia, prawda? Jest to muzyka bardzo bliska życiu, można tak najkrócej powiedzieć.
I was cold, my mind was driving away. But it's alright. Now the fuckers are kids, but it's alright. Jumping jack flash, it's a yes, yes, yes. Let's go! I was cold, my mind wasn't made. I was crying in life and the world can't made. I was wrong, the ground sorry, yeah, yeah, yeah. I was broke in my and the rising dead. But it's alright. Now the fuckers are kids, but it's alright. Jumping jack flash, it's a yes, yes, yes.
Ja obserwuję tą publiczność na przestrzeni mojej działalności, czyli prawie 30 lat. Publiczność się trochę zmieniła, to znaczy trochę. Powiem tak, rówieśnicy, którzy słuchali nas w latach 80., teraz są rówieśnikami, którzy nas słuchają teraz. Do czego zmierzam?
Młodzi ludzie przestali słuchać bluesa. Jest bardzo mało z kręgu, powiedzmy, studenckiego, czy osób w wieku lat 20 plus, czy poniżej. Są to pojedyncze osoby. To jest bardzo dziwne, bo to dawniej, wiadomo, blues jest muzyką niszową i nie jest to jakiś główny kierunek muzyczny, ale on zawsze istnieje, gdzieś tam się, powiedzmy, przewija. Natomiast ostatnio obserwujemy no, taki zupełny po prostu odwrót młodych ludzi, młodego pokolenia od tej jakby rdzennej muzyki. To jakby trochę dziwi, bo blues jest, no, pokrewne gatunki są na tyle ciekawe, piękne, że aż dziw, że w miastach nie spotyka się kilkadziesiąt osób na przykład, którzy tego bluesa lubią. Na naszych koncertach i podobnych zespołów bywają ludzie raczej 40 plus, 50. Ci, którzy wyrośli właśnie w latach 70., 80. na tamtym takim nurcie pewnego boomu bluesowego w początku lat 90. No i oni jakby, to jest ta stara gwardia się trzyma, a młodego na rybku nie widać i to jest bardzo dziwne.
Hey everybody! Tell everybody! Soul Revision in Zielona Góra. Don't let nobody blame the chip about 50 cents more than I for that good time roll. That good time roll. I don't care I roll. Get together, let the good time roll.
Witamy serdecznie bardzo! Soul Revision z Poznania. Koncertujemy no, w różnych miastach, w różnych klubach, to jest na festiwalach bluesowych, w klubach mniejszych, takich jak tu na przykład. Znaczy to jest duży klub, ale po prostu w mniejszych lokalizacjach. Jeżeli chodzi o zebranie, ja generalnie prowadzę dwa zespoły. Wielka Łódź, jest to blues chicagowski jeszcze z lat 80. On ciągle istnieje, natomiast tutaj dzisiaj zaprezentuję troszkę inną stylistykę soulową. Blues i soul są to bardzo bliskie sobie kierunki. Soul wywodzi się, wyrósł z bluesa i mnie bardzo też interesuje. I zbieram jakby, no zebrałem wokół siebie znakomitych muzyków z Poznania, którzy też się interesują, którzy kochają tą muzykę i chcą ją ze mną wykonywać.
When I'm in trouble, I ain't got no friend. And ain't nobody got me. Everybody ask me how I know.
I told him I love her so. I know, yes I know, hallelujah, I love her so. No if I call the telephone, I'm told about the morning long by the water, kind of fall. I hear her. Oh my God! In the evening when the sun goes down and there's nobody is around. As he kisses me and holds me tight and tells Daddy everything alright that I know. Yes, I know. Hallelujah, I love her so.
W małym klubie mamy możliwość bardziej bliskiego kontaktu z publicznością. Umożliwia to szczególnie w moim przypadku, gdy lubię ten kontakt bardzo bliski, jak zresztą zobaczycie. Po prostu utwory są, publiczność czuje, że są wykonywane wręcz personalnie, nie dla pewnego, powiedzmy, dużego audytorium, tylko po prostu śpiewam dla tej konkretnej osoby, czy dla innej, prawda? To jest bardzo taki bliski kontakt, różnią się pewne emocje.
Łapki do góry, do góry. I say yeah, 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 yeah. I say yeah, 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 yeah. Come on, everybody, get it with me. Down in Mississippi, to New Orleans. Well, I'm walking with a Miss Fear girl. Yes, I have a be there. Well, I was on the bell on the Mississippi Queen.
Znaczy basistka w naszym zespole to taki cukierek, no Asia znakomicie się czuje w tej muzyce, właśnie o tym mówiłem. Generalnie jest kłopot z młodymi ludźmi, natomiast są pojedyncze osoby, czy wykonujące, na przykład nasza Asia na basie, czy gitarzyści młodzi, którzy oczywiście interesują się tą muzyką. No Asia jest no, takim wyjątkiem, ewenementem, piękna dziewczyna, znakomicie gra na basie, razem z nami współpracuje, także no, nasz zespół się tym wyróżnia pozytywnie także.
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah.
Well, well, well. Yeah.
Ja myślę, że niezwykły klimat, w ogóle ludzi, którzy przychodzą, którzy czują ducha bluesa. Ta muzyka jednoczy wszystkich i czujemy, że jesteśmy razem, że tworzymy to w danej chwili. To jest niesamowite, właśnie ta improwizacja, która się odbywa nie tylko na scenie, ale między też muzykami a publicznością. To jest w naszej muzyce bardzo ważne właśnie też kontakt z publicznością. Myślę, że to jest kwintesencja bluesa.